Policjanci z Warmii i Mazur wstępnie podsumowali długi majowy weekend. Było bezpieczniej niż dwanaście miesięcy temu.
Nikt nie zginął. Odnotowaliśmy także około czterdziestoprocentowy spadek wypadków drogowych w porównaniu do roku ubiegłego.
Każdego dnia, od środy do niedzieli, nad bezpieczeństwem ruchu drogowego w regionie czuwało stu pięćdziesięciu funkcjonariuszy.
Doszło do czternastu wypadków drogowych, w których osiemnaście osób zostało rannych. Policjanci byli wzywani do dwustu dziesięciu kolizji drogowych, zatrzymali czterdziestu trzeźwych kierujących.
Do groźnie wyglądającego wypadku doszło na drodze wojewódzkiej numer pięćset trzynaście w miejscowości Olkowo w powiecie elbląskim.
Do zdarzenia doszło z udziałem dwóch pojazdów podczas manewru wyprzedzania. W jego wyniku cztery osoby trafiły do szpitala. Badanie policyjnym alkomatem wykazało, że kierowcy byli trzeźwi. Policjanci wyjaśniają wszelkie okoliczności i przyczyny tego wypadku drogowego.
Inne wartości wskazywał alkomat, którym badany był trzydziestosześcioletni kierowca w miejscowości Zalewo w powiecie iławskim.
Będąc kompletnie pijany, doprowadził do zdarzenia drogowego, uderzył w bramę prywatnej posesji. Badanie policyjnym alkomatem wykazało w jego organizmie prawie dwa i pół promila alkoholu. Ponadto okazało się, że mężczyzna nie posiada uprawnień do kierowania pojazdami. Wkrótce ze swojego zachowania odpowie przed sądem.
Powroty z majowego weekendu wciąż trwają. Policja przypomina o bezpiecznym zachowaniu na drodze.